Nie, to nie jest gołąb.
No zrób mu zdjęcie. Aha, nagrywasz go, aha.
To zrobiłem. No.
Myślał, że nie możesz celować. On, ale jest podobny do gołębia, faktycznie, ale co to są za ptaki?
Mhm.
On tak przychodzi potem i sobie tam w tej trawie tak biegnie.
Mhm. O, dżdżownicę wy wyłapał.
No co ty?
O, ale wyciągnął taką wielką tam, wiesz?
Nagrałeś to?
Mhm.
Ty skąd ta muzyka chciałam zobaczyć, co to?
O, ale jaką wielką teraz!
No to ja zobaczę na tym, wiesz.
No. Jaki s... Ale cwaniak.
On tutaj jest. Ale jest podobny do gołębia. Ale normalnie sobie wyciągnął z tego trawnika naszego.
No, taką wielką to teraz.
I Robkowi ten... Robciu by, by się w niej kulał chętnie, nie?
Mhm.
Patrz, no. Dlatego one tu przychodzą, bo jest mokro i, i, i sobie coś zobacz znajdą.
Mhm. Mhm.
Ale ty jesteś teraz, chciałam powiedzieć,